Zapraszam do wymasowania lwiej zmarszczki. Najpierw już nawilżyłam sobie skórę i już położyłam krem na niektóre struktury, ale jeszcze teraz dosmaruję, żeby Ci pokazać, jak wymasować sobie lwią zmarszczkę. Zaczynamy od kółek. Bardzo proste. Haczyk. Pierwszy ruch. Kółeczka. Nie liczę nigdy tych kółeczek, robię tyle, ile mam czasu. Teraz jedziemy tym samym haczykiem na zewnątrz. I druga ręka, sobie jedna odpoczęła. Możesz też to zrobić tutaj dwoma rękoma, ale myślę, że jedną jest dużo lepiej. Ciach. Jak już zrobiłaś ten ruch, możesz przejść do głaskania. Jeśli też wcześniej odczuwałaś tutaj ból przy masowaniu kostkami, to teraz możesz zrobić to rękoma i zobaczyć, jaka jest różnica, albo po prostu ten pierwszy ruch zastąpić tym drugim. I znowu do góry, na boki, do góry, na boki. I ostatni z naszych ruchów to będzie zagarnięcie kawałka tutaj struktury skóry i zrobienie takich wałeczków, jakbyś chciała te wałeczki od skóry oderwać. Możesz się poślizgać po tej skórze, ponaciągać tutaj, może też tutaj boleć, szczególnie jak masz bóle głowy migrenowe, czy ściskasz szczękę. Także solidnie tutaj ponaciągaj. I voilà, w ten sposób Twoja lwia zmarszczka będzie wymasowana.